Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Wszedł do niej anioł i rzekł: Bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: Nie bój się. Znalazłaś łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: Jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, która uchodzi za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie. Ta perykopa, którą dzisiaj słyszymy, która jest nam dana i zadana, jest jedną z najpiękniejszych stronic Ewangelii, mówiącym, czym jest wiara. Czym jest wiara Maryi, czym jest nasza wiara. Wiara jest odpowiedzią na słowo Boga. Bóg mówi. Pierwsze przykazanie w Starym Testamencie mówiło Szema Izrael. Słuchaj, Izraelu. Wiara jest odpowiedzią na to, co Słowo mówi do człowieka. Co mówi Słowo? Że dziewica stanie się matką. Chciałoby się powiedzieć, przecież to niemożliwe. To jest nielogiczne. Tak nie można. Kobieta, która jest dziewicą, nie może zostać matką. I tu zaczyna się poważna rozmowa o wierze. Bo w spotkaniu ze Słowem, Słowo zawsze mówi o czymś, co jest niemożliwe, co się w głowie nie mieści. Każdy bohater Pisma Świętego, każdy człowiek wierzący zmierzył się z takim wydarzeniem. Abraham, 80-letni starzec, który miał swój dom, był szanowany w swojej okolicy, słyszy słowo: wyjdź i pójdź tam, gdzie ci wskażę. Przecież to nielogiczne w tym wieku opuszczać swój dom. Słyszy jako prawie stuletni starzec: zostaniesz ojcem. Przecież tak się nie da. Dawid, rudy pasterz, którego wstydził się nawet rodzony ojciec, który nie zaprosił go na ucztę, ma zostać królem? Co musiało się dziać w głowie tego rudego chłopaka, kiedy prorok namaszczał go na następcę króla? Gedeon, nastolatek, który słyszy od anioła: będziesz dowódcą największych z wojsk, obronisz Izraela. Przecież to niemożliwe.
Słowo zawsze mówi o czymś, co jest niemożliwe. Mówi o zderzeniu się z rzeczywistością, która się w głowie nie mieści. Pan Jezus mówi do Piotra: wyjdź, przyjdź do mnie, po wodzie. I Piotr idzie. Każdy z nas w swoim życiu ma taką przestrzeń, która wydaje się, że jest niemożliwa. Co mówi Słowo? Kochaj nieprzyjaciół. Błogosławieni ubodzy. Naprawdę? Naprawdę my tak myślimy? Przecież lepiej jest mieć niż nie mieć. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie. Błogosławieni, którzy się smucą. My w to wierzymy? Wiara polega na tym, że Bóg kieruje do nas słowo, które wydaje nam się niemożliwe, które się w głowie nie mieści, że tak się nie da. Przebaczyć 77 razy, nadstawić drugi policzek. Że z martwych wstaniesz. Tylko to, co jest najciekawsze, Bóg nie wymaga od nas rzeczy niemożliwych. Bóg nie mówi do Maryi: będziesz matką. A Maryja nie odpowiada: dobrze, biorę się za robotę. Bóg składa obietnicę. Jeśli zaufasz mojemu słowu, jeśli dasz się poprowadzić mojemu słowu, doświadczysz w swoim życiu rzeczy, które się w głowie nie mieszczą. Słowo zawsze mówi o tym, co niemożliwe, ale to nie ja mam działać, ale Bóg ma działać we mnie. Wiara to odpowiedź na Boga, na Boże Słowo. Bóg do mnie mówi, więc oczekuję odpowiedzi. Szema Izrael, słuchaj Izraelu. Co dziś Bóg mówi do każdego z nas. Jeżeli mówi, to chce, abyśmy weszli z Nim w dialog, abyśmy zaufali Jego Słowu i uwierzyli, że to, co niemożliwe, jest możliwe. Nie dzięki naszym wysiłkom, ale dzięki Jego działaniu. Szema, słuchaj.